To jest podcast Hej Mama.
Hey, mama.
Cześć, dzisiaj taki wyjątkowy dla mnie odcinek, bo gdybym była poetą, to bym powiedziała, że nagrywam z moją muzą. A że jestem podcasterką, to powiem, że nagrywam z moją inspiracją, z Magdą Boćko-Mysiorską, która inspiruje mnie sposobem komunikowania się z dzieckiem, z mężem, swoją w ogóle jakąś otwartością, empatią, wrażliwością, takim spokojem, uważnością na siebie, przestrzenią na różne emocje, zarówno te trudne, jak i te przyjemne. Jest to dla mnie niezwykłe spotkanie dzisiaj. Bardzo się z niego cieszę i będziemy też rozmawiać o temacie, który też gdzieś mocno we mnie wybrzmiewa i chciałam go poruszyć i w końcu mam poczucie, że znalazłam osobę idealną do tego, <laughs> żeby ten temat poruszyć. I Magda bardzo fajnie, tak praktycznie